Tak nie zawsze z piłką. Biegamy, ale z piłką. I to jest ważne. Jak biegasz bez piłki, nie, nikogo lubi. To.
Jak tam?
Cześć.
Bardzo dobrze się ma. Wszyscy mi pomagają. Jak widać, wszyscy otwierają mi drzwi, nie tylko. E, mam też znajomych, którzy zajmują się moją kąpielą.
Aha.
Żebym miał wszystkie części ciała.
Co się ostatnio działo w ogóle, jeśli chodzi o tę rehabilitację?
E, na razie jest e, faza taka pooperacyjna, czyli gdzieś napinanie mięśnia. Nie mogę jeszcze obciążać tej nogi, zgodnie z zaleceniem doktora. Właśnie podążam do mojego teraz bossa, Grzesia Bilińskiego, prawda, Grzesiu?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przyszła, przyszła nadzieja Piasta, a to nie ja.
A tu kolejka do ciebie, Grzegorz.
Czekaj, a to czekaj, Maciek leży.
Grzegorz, występuje ostatnio w Piast T V, powiedz, jak się podobało.
Tak, dzień dobry.
Ostatni materiał fantastyczny.
Yy, powiem tak, mam dość medialną twarz.
A ty, Maćku?
Sprzedajesz się dobrze.
Czy rozumiem, że Mateusz nie ma tutaj specjalnych względów i musi czekać w kolejce, tak? Dobrze, Mati.
Jak za komuny, no.
Co naszym fanom chcesz powiedzieć, którzy ci, ci trzymają kciuki?
Dziękuję, będę na meczu w sobotę i mam nadzieję, że razem będziemy widzieć e, zwycięstwo naszych. Bardzo na to liczę. I tak samo liczę na dużą frekwencję, bo ostatnio, e, ostatnio tego bardzo potrzebujemy. Mam nadzieję, że, że dopiszecie.
Byś tak grał?
Tak, lubię. Yin Yang. Wiesz co to jest?
Yin Yang?
Yin Yang?
Patryk, czemu New Balance?
E, próbuję tylko, co to jest.
Buddy ci polecił?
No, Buddy.
Ma jakieś zna...
Poleciał i zobaczymy, ale... Fajne buty, tylko mnie trochę naciskają.
A to ma jakieś znaczenie dla najlepszej lewej nogi w Polsce?
Aby była jeszcze lepsza, bo jakoś, kurde, nie słucha mnie teraz.
Będzie ze mną wywiad ekskluzywny już niebawem, więc czekajcie, a na pewno Was czymś zaskoczę.